Okej, cześć. Taki szybki update. Eleven, youtuber o wiele, wiele większy. Tak właściwie youtuber, na którym ja się staram wzorować. Ja, większość mojego humoru zaczęła się bazować na jego kanale. I może tak to nie brzmieć, ale to też dlatego, że nie za bardzo zapraszam kolegów w stylu Eleven i Weza, co się zachowują jakby dosłownie znali się od zawsze. Ale wracając do tematu. Eleven wrzucił nie odcinek, a grę. I ta gra jest S C P The Endurance. Gra, gra, jak gra, gra, na którą czekaliśmy siedem lat. Więc jestem tutaj tylko po to, by powiedzieć: przygotujcie się, albowiem nagram tą grę tylko po to, żeby zdobyć z niej <laughs> więcej subskrybentów. Nie no, tak, tak naprawdę to nagram tą grę, bo naprawdę na nią czekałem. I też dlatego, żeby na pewno parę osób już w to zagrało. Więc nie robię tego tylko dla samych wyświetleń. Chodzi mi o to, że długo na nią czekałem, chcę w to zagrać, ale też im więcej osób w to zagra, im więcej osób o tej grze wie, tym lepiej dla Elevena. I nie, żebym próbował mu jakoś pomóc, jest o wiele lepszy w YouTubie niż ja. Ale tak czy siak, widzimy się w YouTube odcinkach albo w streamie, które siadam nagrywać, jak tylko się jutro obudzę i postaram się je wrzucić jak najszybciej. Pa!